Jeżeli chcesz kupić coinsy, to zapraszam do SpecialSoft. Wszystkie linki w opisie, a na hasło PatrykAdach otrzymasz pięć procent więcej do każdego zakupu. Dzień dobry, cześć, czołem, z tej strony Patryk, witajcie ludziska w pierwszym Opening Packs na moim kanale. Dziś otworzymy sobie dwanaście paczek SpecialSoft, wszystkie linki w opisie. Pamiętajcie, na hasło PatrykAdach otrzymujecie pięć procent więcej do każdego zakupu. Tak więc zaczynamy. Pierwsza paczka za siedem i pół tysiąca ogólnie w historii FIFA u mnie na mojej konsoli. Otwieram pierwszy raz i zobaczymy paczka z Gonzalo Higuain. I tutaj mamy Rakiticia, no i zobaczcie, i fantastycznie Ivan Rakitic. Jestem ciekawy, ile, ile on kosztuje. No super, chciałem zobaczyć, ile on kosztuje, a wziąłem, wysłałem do, go do klubu, ale także mamy Reinę, tak więc no, tak więc osiem tysięcy przynajmniej jest profitu u mnie na kanale. Na pewno ta paczka sześć tysięcy, około sześć tysięcy się zwróciło, tak więc paczka na sto procent się zwróciła, ponieważ jest jeszcze Reina, który na pewno nie jest jakimś tanim zawodnikiem. No i druga paka w dniu dzisiejszym, siedem i pół tysiąca końców, Neven Subotic, e, także Palacio, Danisio, Danil, Danilo, em, jakieś kontrakty, Wembley. Tak jak widzicie, tutaj to wszystko jest takie prowizoryczne, e, na stołku, no ale tutaj będzie Stekelenburg, no czyli paczka nie jest zbyt dobra. E, Iago Aspas z Sewilli, no i nic konkretnego nie wpadło niestety. Okej, kolejna paka, zostało nam jeszcze sześćdziesiąt pięć tysięcy końców, David Alaba po raz drugi, poprzednio był Stekelenburg, a teraz jest Ruffier, który nie jest znowu drogi, Isla. Otwórzmy sobie Nose Pack Opening, y, czyli dobra, dajemy tak, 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 tak i zobaczymy. Trzeci raz David Alaba, <laughs> no dziwne. I tutaj będzie, tutaj będzie psz, Lodgin, mm, Bartra, Klassen, Woluju, nic ciekawego. O właśnie, mógłby się trafić Eden Hazard, <laughs> jak na tej paczce, chociaż no jakiś dobry zawodnik przynajmniej. Trafił nam się Rakitic w granicach sześć tysięcy dwieście, a tutaj mamy Consigli. Wow, bardzo dużo Mauri, jest jakiś Francuz, ale mamy fajnie dużo kontraktów. I teraz uważajcie, to będzie ten moment, to jest ta chwila, kiedy coś wpadnie pierwszy raz w FIFA piętnaście. Gomis, come on! Come on, ale jest dużo kontraktów i to cieszy, w sumie może się w pewien sposób coś zwrócić. Tim Howard. Tim Howard na paczce. Na paczce Tim Har-, Howard i Oniła. Bardzo szybki środkowy obrońca. Ale nie wiem, czy jest naprawdę dużo warty. Chyba nie, chyba już nie. Minęły te czasy, kiedy zawodnicy byli mega drodzy. No i tak, trzydzieści pięć tysięcy sześćset dwanaście końców nam zostało. Po raz kolejny Howard na paczce. I może teraz coś reprezenta-, reprezentant Ameryki pokaże nam coś dobrego. A tutaj mamy Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Zobaczmy, ile Kevin De Bruyne kosztuje. dwa tysiące trzysta. O luju, myślałem, że będzie trochę więcej kosztował, bo to jest naprawdę bardzo fajny zawodnik. Grałem przeciwko niemu i okazał się nawet bestią w środku pola. No ale tutaj mamy Berg-, Bergra. I to jest przedostatnia paczka. A tutaj mamy Wellingtona z Niestety z Malagi. O, czyli już się skończyły te paczki za dwadzieścia pięć tysięcy końców, już nie ma. A teraz premierowo, premierowo zawodnik Atletico Madryt. A tutaj mamy Dioufa. Dioufa osiemdziesiąt sześć pace'a, Batuszaja, legenda mojego zespołu, dwóch Belgów i także Origi, lewy skrzydłowy, osiemdziesiąt pięć overall, czyli nawet spoko. Bardzo szybki zawodnik. No i nic, tak więc ludziska, dzięki, zostawcie łapki w górę, odwiedzajcie SpecialSoft, pięć procent więcej do zakupu na PatrykAdach hasło. Tak więc ludziska, dzięki, zostawcie łapki w górę, liczę na pięćdziesiąt łapek w górę, jakieś fajne komentarze, tak więc dzięki, trzymajcie się, do następnego, serwusik.